Hej, cześć, witajcie w moim akwarium. Mam nadzieję, że zaraz złapię trochę ostrość telefonik. A jak nie, to nie wiem, co trzeba będzie zrobić. Właśnie jestem po czyszczeniu troszeczkę akwarium. Wyczyściłem troszeczkę dno. I tak jak miałem w założeniach kanału, planuję nie tylko wrzucać, powiedzmy, gameplaye moje, zagrajmy w i różne rodzaju gry będą, nie tylko Goticzek, Minecraft to tak wyszedł przypadkowo, ale pewnie pojawią się jeszcze inne różne gry. Ale też planuję dla Was różnego rodzaju zrobić, powiedzmy, może kanał kulinarny, jakieś przepisy wpadną, jak ja to gotuję, powiedzmy. Mam trzy żywe roślinki tutaj w akwarium. Akwarium jest ogólnie dość spore, jak możecie zobaczyć. W tej chwili dołożyłem drugi filtr, żeby troszeczkę ta woda mi się przefiltrowała, jak czyściłem dno akwarium, żeby było ładne, czyste i w ogóle. Starałem się powymieniać, troszeczkę wody dolałem. Trochę się zamętniła, ale na nagraniu to chyba nie będzie aż tak tego widać. I tak sobie pływają. Jeszcze powinna być taka duża rybka, ona się tu chowa. Jest trochę nieśmiała. O. Cześć rybko, przywitasz się? Ha! Gdzieś się jeszcze chowają glonojadki. Pewnie gdzieś tam się chowa z tyłu, w środku znającego, ale na one na razie nie widać. Są ogólnie dwa glonojadki. Teraz ostatnio był kupiony taki jeden fajny, śmieszny. Wygląda trochę jak płaszczka. Mogę Wam się pochwalić, jakie ostatnio zrobiłem oświetlenie rybkom. Taka moja prywatna prowizoreczka z taśmy LEDowej.
I cóż, zobaczymy. Jeśli Wam się będzie podobać, powiedzmy, pokazywanie rybek, to ja chętnie mam w planach zrobić ogólnie małą hodowlę roślinek wodnych. Może wykorzystam do tego drugie akwarium, a potem przesadzę do tego. Jeśli będziecie zainteresowani, jak będę robił, powiedzmy, bo to będę robił pierwszy raz taką hodowlę, to mogę przy okazji dla Was nagrać. Może żona mi pomoże, będzie operatorem kamery, będzie ładnie nagrywać. W każdym bądź razie relaksować się można z rybkami. Mam nadzieję, że słyszycie delikatną muzyczkę w tle, żeby nie było tak smutno, że tylko moje nagranie, bąbelki rybek. Rybki nie są zbyt rozmowne, ale już doskonale wiedzą, kiedy jest pora karmienia. I one tutaj przylatują i już są gotowe, żeby jeść. Te wielokolorowe, czerwone, żółte, zielone, jest też chyba niebieska, to są dubiki. Tutaj te takie szare, tutaj o te okazałe, to są gubiki. A tamta duża to jakiś królewski, jakiś tam. Doszły też dwie nowe rybki. Ich nazwy nie znam, bo żona je kupywała ostatnio razem z glonojadkiem. Takie niebiesko-czerwone. No, są fajne, chowają się po różnych kątach. Chciałbym, żeby miały wszystkie żywe roślinki. Na razie mam tylko trzy. Mam też parę sztucznych. Mam nadzieję, że uda się je zastąpić żywymi. Ale to czas pokaże, prawda? Nie wszystko od razu, nie od razu Rzym zbudowano. Taka mała, powiedzmy, dodatkowa praca przy rybkach powstała. O, w swojej pięknej okazałości jeszcze się pokazał. Ta rybka duża właśnie oddycha sobie powietrzem i wypływa, zaczerpuje powietrza i pływa sobie po dnie. Nie wiem, jak to działa, ale ona tak robi cały czas, że wychodzi na powierzchnię, zaczerpnie powietrza i z powrotem.
Też lubi bawić się w żywych roślinkach. Nie wiem, czy je trochę podskubuje, czy nie. Także jeśli będziecie ciekawi, jak to się wszystko rozwija w moim akwarium, w sumie moim i żony, to dajcie znać w komentarzach, to nagramy jeszcze jakieś o tym filmy. Jeśli oglądaliście dzisiejszego Goticzka, to nie martwcie się, w poniedziałek będzie już lepsza jakość dźwięku, taka jak na Minecrafcie, powiedzmy ostatnim odcinku. I w tym, co będzie w sobotę, bo jeszcze na sobotę nagrałem pełen niespodzianek odcinek. W większości to będzie moje narzekanie, ale powiedzmy końcówka, takie ostatnie 15 minut będzie może lepsze. Także jak chcecie, to przewincie na końcówkę Minecrafta w sobotę i sobie obejrzcie. Dobra, ja wracam do dalszego sprzątania, bo jeszcze nie posprzątałem wszystkich sprzętów, wiaderka, wężyka i tak dalej. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu. A co to będzie? No na pewno goticzek. <laughs> Ale powiedzmy, taka luźna pogadanka też może się trafić. Jeśli będziecie ciekawi, to ja jeszcze robię swój domek na budowie. Może wszystkiego wam nie pokażę. Może w późniejszym etapie dopiero, jak już będzie taki stan, powiedzmy, do pokazania ludziom, to chętnie pokażę wam, co udało mi się samodzielnie zrobić. Także ja się żegnam. Cześć!